I tak obstawił.
A właśnie, ja mam taki plan, tylko nie wiem, ile lat muszę mieć, żeby, sorry, nie wójtem, burmistrzem. Ile muszę mieć lat, żeby burmistrzem być?
Czego?
Bo chcę wrócić do Poniatowa i pełnić rolę burmistrza, stary. Taki plan mam.
To chyba ile chcesz, wiesz?
Kurde,
Na prezydenta kraju chyba trzeba mieć 35.
na burmistrza podobno też 35 trzeba mieć.
Dobra, zaraz ci wpiszę i ci powiem.
Kurwa, to jest chujowo, bo za tyle lat to już każdy zapomni, że ja istniałem w internecie. Chciałbym wrócić do Poniatowej, zostać burmistrzem.
Dobra, już ci mówię. Kandydaci na wójta, burmistrza, prezydenta miasta może obywatel Polski mający prawo wybierania w tych wyborach, który najpóźniej w dniu głosowania kończy 25 lat. Co ważne, kandydat nie musi stale zamieszkać na obszarze gminy, w której kandyduje.
<gasps>
Czy...
Ola Boga!
Stary, z Wrocławia zrobimy ciebie poniatowskiego burmistrza.
Tak, zróbmy tak.
Ale kupujemy głosy, czy jak?
Możemy kupić, jak zainwestujesz we mnie, to stary, nie wiem, drogę ci jakąś wybuduję, bo o, wiem, na mojej drodze, w mojej gminie będziesz mógł sobie postawić jakieś barierki czy coś za pięciokrotnie wyższą kwotę, jak mi kupisz wyborców.
Stary, to więcej, to ja tam nakupię w chuj ziemi, 1000 hektarów rolnej, a ty mi to kurwa zrobisz na budowlaną i chuj.
No dobra, o, to też może być.
I przebitka 50-krotna leci.
Ale 90-10 robimy podział.
No tak, no 10 dla ciebie.
No tak, 10 dla mnie, no i będę burmistrzem, stary.
<laughs> No Boga, jedziemy tutaj.
Ej, zajebiste by to było.
A zrobisz dla mnie ulicę?
Jak mi wygrasz wybory, to ci zrobię.
Sergiusza Górskiego i koło, by była koło ulicy Deni Trozyniaka i obok koło wiernych, stary, wiernych widzów YouTube'owych.
Nie no, tyle ulic to my tam nie mamy, to już nie przesadzaj.
O, tak byśmy zrobili.
Newda przesyła 10 zł.
Ulica Wiernego Widza, o.
Który Rafciu wychodzi w końcu wychodzi do walki, bo na karcie jego walka jest
Kurde, zajebiste by to było.
No Rafał chyba drugi wychodzi, nie wiem, ja tego nie rozumiem.
2.
Ja mało rzeczy ogólnie, jeśli chodzi o Fame, rozumiem. Ich ruchy są dla mnie, kurwa, czymś dziwnym.